Wow, ale ciężkie. Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe. Witajcie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam moje ketogeniczne zakupy. Dzisiaj odcinek jest wyjątkowy, bo pokażę Wam, co kupuję w takim nowym serwisie, który odnalazłem przypadkiem niedawno. Zapraszam. Wielu z Was pyta, co tam robię, jeśli chodzi o dietę dalej. Czy jestem na tej niskowęglowodanowej keto diecie, low carb diecie. No i tak, owszem, jestem. Od jakiegoś miesiąca zacząłem też kupować trochę lepsze jakościowo produkty, bo znalazłem taką stronę, która się nazywa Lokalny Rolnik. I ta strona polega na tym, że tak jakby bezpośrednio od rolnika przez nią możesz kupić produkty mniej przetworzone, świeże, bez różnych dodatków, których nie chcemy, i odbierasz je sobie w punktach odbioru. Także jeśli jesteś zainteresowany, wpisz Lokalny Rolnik w wyszukiwarkę, sprawdź, czy jest gdzieś koło Ciebie punkt odbioru i być może też będziesz mógł robić podobne zakupy, w których jakość produktów jest trochę lepsza. Ja tam, to jest, różne rzeczy tam są, dużo warzyw, dużo różnych nabiałów. No ja skupiam się na mięsach z tego miejsca. Pokażę Wam więc, co kupiłem. Na samej górze parówy wiedeńskie. I te parówy wiedeńskie to nie są parówy, tylko to są takie kiełbaski tak naprawdę. Bardzo dobre jakościowo. Chów bez antybiotyków, pasza z naszych pól, produkt lokalny. Bardzo dobre i daję je głównie dzieciom. Niestety nie mam jak sobie nimi podjeść, bo dzieci tak je jedzą, że po prostu nie zostaje nic dla mnie. Nie wiem, czy te dzieci też są na ketozie, czy jak. Karkówka wieprzowa, klasyk. Będę robił z tej karkówki bigosik jutro. Chętnie bym to nagrał, ale chyba się nie uda niestety. No ale zobaczymy. Co tam jest pysznego? Drugi raz biorę boczek wędzony, wiejski. I naprawdę jest super. Ma przydatny do spożycia 5 dni, także trzeba dość szybko go zjeść, ale za to w smak jest wyborny. Przypomina mi boczek, który u siebie na wsi czasem kupują moi rodzice w moim domu rodzinnym, który jest wyborny. To pierwszy raz znalazłem w Krakowie tutaj też taki dobry jakościowo boczek. Swojska kiełbasa bardzo dobrze wygląda. Jeszcze jej nie jadłem, będę jej użył do boczku. Nie do boczku, przepraszam, do bigosu. Skład. Kiełbasa wieprzowa średnio rozdrobniona, wędzona, pieczona. Składniki: mięso wieprzowe, azotyn sodu, pieprz czarny, czosnek, jelito wieprzowe. Bardzo mało składników. To dobrze świadczy. Do 13 lipca trzeba zjeść. Co tam jeszcze biorę od chłopów? Chłopskie jaja, swojskie jaja. Dobre do 20.07.
Czyli jakiś miesiąc. I są to jaja takie jak też ode mnie ze wsi, czyli naprawdę dobre. O, tutaj pierwszy raz wzięliśmy chleb niskowęglowodanowy, ale chyba już go nie wezmę, bo dość drogi i dość mały. <laughs> Mimo że waży 400 gram, no to niestety jest bardzo niewielki i chyba już go nie będę brał. No ale wziąłem raz na próbę, w smaku jest ok. O, no i to jedna z rzeczy, które najbardziej lubię z właśnie lokalnego rolnika, to dostęp do śmietanki 30 bez karagenu, bez żadnych dodatków. Krótką ma datę do spożycia, ale za to jest w składzie tylko śmietanka, nic więcej, pasteryzowana, kremowa. I jej smak jest trochę różny, jak sobie ją kiedyś zamówisz, taką swojską śmietankę i my ją ubijamy, stosujemy w takim przyrządzie, gdzie wkręcasz taką kapsułkę z gazem i masz po prostu bitą śmietanę, bez cukru, bez niczego, sama śmietanka. 30. I gdy z tej śmietanki swojskiej się to zrobi, to jest smak taki dużo bardziej mleczny, dużo bardziej krowi, taki bardziej swojski. I trzeba się do niego przyzwyczaić. W tych sklepowych nie ma tego smaku, no ale tak powinna smakować prawdziwa śmietanka, moim zdaniem. I tak to wygląda moje zamówienie z rolnika. Na razie moje doświadczenia są mięsne, są bardzo dobre, bo miałem oprócz świni, karkówki, miałem też kupioną wcześniej udka z kurczaka, były bardzo dobre. I miałem kupione też mięso takie na burgery, dobre tylko jeden dzień, wołowina. I przysmażyłem je dosłownie 2 minuty z każdej strony i było po prostu takie jak w jakiejś bardzo dobrej burgerowni. Naprawdę świetna jakość, no było też dość drogie, ale jakość naprawdę wyborna. Jeśli chodzi właśnie o ceny, no są trochę wyższe niż w sklepie, albo podobne jak w sklepie, jeśli chodzi o takie produkty bardziej premium, bio i w tym stylu. Być może nawet tańsze niż w sklepie, jeśli chodzi o takie właśnie produkty bardziej bio. Dlatego warto tam kupować, bo najwyższa jakość, trochę wyższa cena niż w sklepie, produkty są wyborne. O, jeszcze tutaj już wyciągnąłem do lodówki, ale jeszcze wziąłem i kupiłem masło. A poczekajcie, to masło też przyniosę. I to jest właśnie też piękne odkrycie, to masełko, bo ciężko znaleźć takie masełko swojskie w sklepie. W zasadzie nigdzie takiego nie widziałem. I smak jest naprawdę dużo lepszy niż masła sklepowego. Oczywiście do smażenia to tak jakby wszystko jedno, jakie masło tam użyjesz, w ogóle nie, do smażenia to najlepiej klarowane używać, ale żeby sobie zjeść na przykład z keto chlebem, po prostu posolone masełko tak podbija dobre tłuszcze, naprawdę warto, prosto od rolnika. A, no i tu jeszcze wziąłem, żebyście zobaczyli nasz przyrząd do śmietanki. Tak właśnie wygląda.
I tak sobie jemy śmietankę 30. A no tak, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że ciągle dostaję jakieś gratisy. Dzisiaj dostałem miętę w gratisie, którą tu widać. O zeszłym tygodniu dostałem dodatkowe parówy dla dzieci w gratisie, także jak jesteś wiernym klientem rolnika, dostajesz dużo różnych gratisów. To tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław, Życie Poczciwe. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.